Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w Centrum Kształcenia Zawodowego w Nowym Sączu. Bardzo ważna placówka na terenie mapy edukacyjnej Nowego Sącza, bo najbliżej tego kształcenia praktycznego. Dzisiaj też podpisujemy porozumienie jako miasto Nowy Sącz, jako Centrum Kształcenia Zawodowego z firmą Solgro, która znana już jest na rynku nie tylko sądeckim, ale całej południowej Małopolski. Chce włączyć się we wspieranie tej edukacji praktycznej poprzez doposażanie pracowni, poprzez wspieranie bezpośrednio centrum. Myślę, że ta wymiana praktyki z tą wiedzą tutaj nabywaną przez uczniów, tą teoretyczną, jest bardzo ważna. To jest przygotowanie kadr również dla przedsiębiorców sądeckich, tutaj lokalnych, a to jest oczywiście bezcenne. Bardzo się cieszę i chciałem naszemu partnerowi, panu prezesowi Mordarskiemu podziękować za tą inicjatywę. Bardzo się cieszę, że również Centrum Kształcenia Zawodowego podejmuje takie inicjatywy. Dziękuję po prostu za to, że dbacie o edukację naszej młodzieży, idziecie w tym kierunku techniki, konkretnego zawodu, konkretnych umiejętności. To jest rzeczywiście najważniejsze w tej chwili, żeby odbudowywać i to szkolnictwo branżowe, zawodowe, techniczne, bo to są konkretne umiejętności, które później się przekładają na lepszą pracę, lepsze wynagrodzenia, no ale także oczywiście konkurencyjność naszej gospodarki lokalnej na tle polskiej, ale również europejskiej. Także gratuluję, podpiszmy porozumienie. Dziękuję bardzo, panie prezesie.
Ja również chciałem bardzo podziękować panu prezesowi za przekazanie konkretnego, kompletnego stanowiska do montażu systemów fotowoltaicznych. Dzięki temu stanowiskowi uczniowie będą mogli montować fizycznie cały system. Chcemy również udostępnić to rozwiązanie dla mieszkańców Nowego Sącza, osób chętnych, które by chciały zobaczyć, jak wygląda taki system kompleksowo, nie na dachu, tylko właśnie na takiej niskiej konstrukcji. No i promować takie działania proekologiczne. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, chciałbym podziękować panu przewodniczącemu Grzegorzowi Ledzińskiemu, radnemu miasta Nowego Sącza, za to, że wspiera szkolnictwo techniczne, branżowe. To naprawdę przyszłość nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, w całej Europie. Dziękuję bardzo za taką postawę.
Dziękuję, panie prezydencie.
Ja chciałem z tego miejsca podziękować panu prezydentowi za wsparcie Centrum Kształcenia Zawodowego, za wspieranie tutaj szkolnictwa zawodowego, panu dyrektorowi, doktorowi habilitowanemu Markowi Aleksandrowi też chciałem podziękować za wzorowe prowadzenie tutaj tej placówki. Cieszę się także, że firmy zewnętrzne wspierają szkolnictwo zawodowe. Na Zachodzie jest to częstą praktyką, że firmy zewnętrzne biorą bardzo duży udział w szkoleniu zawodowym. Dziękuję.